Potężne remonty, jakie od kilku miesięcy prowadzone są w wielu miejscach Olkusza, powodują sporo utrudnień dla pieszych i kierowców. Ludzi denerwuje zwłaszcza powolne tempo prowadzonych robót. Problem dotyczy m.in. prac przy ulicy Żuradzkiej. Tu od wielu tygodni praktycznie nic się nie dzieje. Brakuje asfaltu, a w jezdni zieją potężne dziury. Utyskują również kierowcy dojeżdżający z Olkusza do Bukowna. Droga przez Mazaniec jest zamknięta. Właścicielom aut pozostaje objazd wąskimi uliczkami osiedla mieszkaniowego. Jednak najwięcej powodów do narzekań mają mieszkańcy ulicy Mazaniec Boczna, którzy od kilku miesięcy są praktycznie pozbawieni możliwości wyjazdu autem ze swoich posesji.
Po prostu brak organizacji. Robione jest wszystko chaotycznie, po kawałku, niekończone. Czekają nie wiadomo na co. Jak tylko zaczęli robić, to już były problemy z dojazdem, bo jak nie z jednej strony, teraz znowu przez las jeżdżą, przyjdzie deszcz, to tam rozjeżdżą ciężkimi samochodami, to jest bagno.
Od dawna na Mazaniec Boczną nie docierają śmieciarki ani wozy asenizacyjne odbierające ścieki. Szamba się wylewają, a ludzie boją epidemii. Kłopoty, na jakie utyskują mieszkańcy, to efekt dwóch potężnych inwestycji realizowanych z udziałem funduszy unijnych. Praktycznie jednocześnie trwają prowadzone przez Starostwo Powiatowe prace remontowe w Olkuszu, które obejmują całą trasę pomiędzy Zedermanem a Bukownem. Zaś roboty wodno-kanalizacyjne prowadzi Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Olkuszu.
Tam jest oprócz naszego zadania remontu nawierzchni na tych drogach, jest prowadzone zadanie w ramach Funduszu Spójności, zadanie gminne. To dotyczy wykonania kanalizacji i również w niektórych przypadkach instalacji deszczowej. Więc to jest głównie ta przyczyna. Do czasu ukończenia tych zadań prowadzonych w tej chwili przez PEWiK będzie, no niestety te prace będą tak przebiegały, jak przebiegają, będą te utrudnienia, za co oczywiście przepraszamy.
Jeszcze bardziej lakonicznej odpowiedzi na pytania, kiedy zakończą się utrudnienia i dlaczego trwają tak długo, udzielił pisemnie zarząd PWiK w Olkuszu. W związku z budową kanalizacji sanitarnej wraz z przebudową sieci wodociągowej przystąpiono do etapu wykonywania komory włączeniowej na kolektorze umożliwiającym odprowadzenie ścieków ze zlewni ulic Mazaniec, Mazaniec Boczna, Żuradzka. W rejonie prowadzonych prac zostanie zmieniona organizacja ruchu i wyznaczono objazdy. Przewidywany termin zakończenia prac to 31 sierpień. Co na to mieszkańcy?
Takiego dziadostwa to jak żyję, nawet w komunizmie nie było. I ta tablica, co tam jest na rondzie po prostu, ta informująca o unijnej dotacji, to jest paranoja, to jest wstyd po prostu, żeby ona tam była, bo ona te inwestycje szkaluje po prostu.
Alicja Renkiewicz, Przegląd Olkuski Live.